Siemanko, mamy nagły powrót zimy. Jak widać, mega się zabieliło. Jeszcze dzisiaj ten śnieg się powinien utrzymać, jutro prawdopodobnie też. No ale niestety będziemy mieli na plusie pojutrze i no chyba trzeba łopatę i znowu do szklarni to wszystko futrować, aby się tam napełniło, żeby się nawodniło. A tutaj, proszę bardzo, zrobiłem podstawkę z kamienia, żeby wiecie. No i tutaj ten karabinczek tak leży, że zaraz się wysunie, trzeba go wcisnąć. No ale wstawiłem piersi do wędzenia znowu, bo poszły już nam wszystkie. Mamy tak wprawdzie jeszcze troszkę schabu i szynki, no i kilka kiełbasek zamrożonych, ale trzeba coś już dowędzić. A zaraz się przejdziemy do kurek. Zebrałem przed chwilą 8 jajeczek, takich czyściutkich, bialutkich, ładnych. Nasypię im paszy. Rano dostały kiełbachy. No, małą kłótnię mamy w domu w tej chwili o piłkę do skakania. Ale spójrzcie, tak sobie przerobiłem jeden pieniek z tego, z śliwki, właśnie do wędzenia w tym rozdrabniaczu do gałęzi. Chłopie, uwaga, nogę połamiesz. Przygotowaliśmy sobie drewno na rozpałkę. U kurek się pali, ciepła woda jest. Chociaż teraz dolałem zimnej z oczka, lodowatej takiej, no to trochę chłodniej mają. Ale znowu się zaścieliło na biało, więc fajnie wygląda. Zrobiłem im takie odgrodzenie, taki płotek dookoła, z tego płotka, co był, płotka, który był dookoła oczka. No i nawet fajnie to wygląda, więc chyba pomyślimy nad drewnianą ścianą. Jajeczka zebrałem, 8 sztuk. Nie ma więcej, trzeba znowu zrobić porządek. Wyjadły wszystko, wszystko. Dobra, to przyniesiemy im jedzenia, czekaj. Weźmiesz, nakarmisz je? Weź tam trochę tego, z beczki tam z siatką przykryte weź pszenicę, nie? I z beczki z czerwoną pokrywką weź paszy im nasyp, dobra? Spacery, taką piękną aurę, wiecie, mega fajne, tylko obciążenie trochę za bardzo mnie tutaj pije. No ale jak poza tym super, idziemy zobaczyć, jak tam Widawa, czy dużo wody jest, czy zaleje nas, czy nie. I przed chwilą jeszcze czyściłem pompę w oczku, bo tam co dolewa wodę, bo widzę, że wody ubyło mocno. Zrobiło się mniej jej. Brakuje z 5 cm do lodu, tak? No i w związku z tym, żeby jednak tej wody tam nie ubywało za bardzo, uruchomiłem ją z powrotem, już widzę, pracuje, dolewa znowu wodę. Kolejne pół roku z głowy. Przypominam, pompka za 22 zł działająca na zasilaczu 12V albo tak, 12V. I pompuje, dolewa z rury wbitej w ziemię. A teraz sprawdzimy, jak tam. Opłaciłem już kartę. Trzeba zobaczyć, czy jest gdzieś na ryby. Super, że pomagałeś ciągnąć. A teraz będziemy nad Widawą.
Śniegu mogło być jeszcze więcej, ale jest go. Tak jest przyjemnie. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jak tam woda, ale już widzę, że jest duża. Ale się rozlało fajnie tu przy moście. Piękne widoki. Zaraz spróbujemy zrobić jakieś fajne zdjęcie na Google. Co roku tutaj sobie wrzucam, żeby było później co sprawdzać. Tak samo jak robię z ogrodu. Trzeba jeszcze sprawdzić, czy pompka funkcjonuje, ale jak widać, wodę dolewa już tam wypukało, wytopiło dziurę w lodzie, aby uzupełniała się woda w oczku. No bo wiadomo, tam teraz jest zrobiony przelew i mimo że z wierzchu przymarzło, to jednak pod spodem ta woda przesiąka i idzie jeszcze w ziemię. No, że tak to wygląda. A ja się biorę, wiecie, za łopatowanie i do szklarni, póki jeszcze widno. I zaraz jakaś kawa, herbata, posprzątać, umyć to, co zrobiłem tam bałaganu przy wędzeniu i szykować kolejne wędzonki. Jeszcze chciałem tak tylko powiedzieć, że kurczę, tak się obawiałem o te jajka zimą. Zobaczcie, śnieg, mróz. Ludzie mówili, że w tej szklarni to te kury masakra będą miały i tak dalej. Nie wiem, ale kurczę, wydaje mi się, że skoro niosą się tak fajnie, przy takiej pogodzie, że było 8 jajek, no to chyba nie jest źle, tak? No chyba nie jest źle im, że funkcjonują. Owszem, mam problem z tym skubaniem się. Dostają teraz dużo tego mięsa właśnie licząc na to, że nie będą się podskubywać. Czy to się sprawdzi, to się okaże. No ale wydaje mi się, że nie mają źle po prostu. Ciepła woda jest, to tam sobie właśnie skubię, piję wodę. Zaraz doleję, żeby był pełny garnek. No i heja do przodu ze wszystkim. Kilka łopat śniegu i proszę bardzo, tak się prezentuje mój tymczasowy skład maneli. Tam wprawdzie trochę powynosiłem, stąd poogarniałem, ale dalej tego wszystkiego jest tutaj bardzo dużo. No ale jedną szklarnię mam z głowy, tą drugą się zajmę jutro, bo dzisiaj to już idę ogarniać siebie, a nie ogród. Ważne, że małymi kroczkami, wiecie, do przodu, po troszku.